Serwus budowo. Jesteśmy po intensywnym tygodniu. Zrobiliśmy bardzo dużo. Poszliśmy do przodu o jakieś, myślę, że spokojnie pięć procent. Jesteśmy bliżej e, tego momentu, kiedy zaczniemy remontować e, tę część drewnianą. E, zobaczcie, jak był wylewany styrobeton, jak zrobiliśmy wylewkę. E, tamto pomieszczenie będzie takim pomieszczeniem składowania, to jest bardzo ważne. Pamiętajcie, to jest podstawowa sprawa, gdy robimy remont jakiegoś takiego e, starego domu, który tak naprawdę wymaga generalnego remontu, to najważniejsze, co może być, to jest przestrzeń i jest porządek. Trzeba cały czas coś przynosić, cały czas porządkować, inaczej nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego zrobić w rozsądnym sposób albo taki, który zachowa naszą psychikę w całości. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało w tym tygodniu. My dzisiaj spadamy do siebie. Zrobiliśmy psikanie ścian e, permetryną. Właśnie się w tym siedzę i kiszę, więc muszę zaraz spadać, żeby się nie, nie udusić. Zobaczcie, co tam się działo w tygodniu. Zapraszam, jeszcze coś powiem później. Teraz właśnie się zbieramy, jedziemy do siebie, żeby w tym e, oparach na razie nie przebywać.
When you look like a ghost, I'm just praying, praying for you. Baby, don't cry. I'm right here. Open, open all your doors.
Jestem w Czechowicach, Dziedzicach, jest godzina siódma, chyba czterdzieści, nie chcę mi się tego podciągać. Centrum e, budowlane Akces. E, musiałem zakupić worki ze styropianem do styrobetonu. Już go je mam załadowane, jakimś cudem weszło siedem i to jest minimum, które musiałem wziąć. Jeżeli bym miał tu jechać drugi raz, no to bym się chyba zaszlachtował.
Cry. Tell me who you are, a demon or a child, somebody who lies, don't deserve to be cried.
Tutaj, ne? O, tak. Moment. Czy przyniosłem już do domu. E, właśnie się kładę spać, jutro normalna praca przy normalnym łączu światłowodowym, a nie z e, telefonu. No i co? No i chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.